Maj jest miesiącem szczególnym w historii Polski. W jego pierwszych trzech dniach obchodzone są w Polsce aż trzy święta. 1 maja zapisał się jako Międzynarodowe Święto Pracy. 2 maja ustanowiony został Dniem Flagi Rzeczpospolitej Polskiej. Tego samego dnia obchodzony jest Dzień Polonii i Polaków za granicą. Natomiast 3 maj upamiętnia wprowadzenie w Polsce pierwszej w Europie, a drugiej na świecie konstytucji. Państwo polskie w 1791 roku było coraz słabsze, nękane działaniami zaborców. Miało na nowo dołączyć do grona nowoczesnych, sprawnie zarządzanych państw. Konstytucja zmieniła ustrój państwa z monarchii elekcyjnej na monarchię dziedziczną. Wprowadziła trójpodział władzy na ustawodawczą, wykonawczą i sądowniczą. Ograniczyła też znacząco demokrację szlachecką. Zrównała w prawach politycznych mieszczan i szlachtę, a chłopom zapewniła ochronę państwa.
Konstytucja 3 maja stała się jednym z fundamentów polskiej państwowości, a rocznica jej uchwalenia zawsze była okazją do manifestowania patriotyzmu i tożsamości narodowej, zarówno w czasach wolnej Polski,
Jak i w czasach zniewolenia. Pod zaborami i w okresie okupacji niemieckiej Polacy obchodzili majowe święto w warunkach konspiracji, pod groźbą utraty wolności, a nawet życia. Majowe święto uroczyście obchodzono przez cały okres II Rzeczypospolitej.
Władze komunistyczne marginalizowały znaczenie rocznicy uchwalenia Konstytucji. Wtedy 3 maj przestał być świętem i wszelkie próby manifestacji patriotycznych podejmowanych tego dnia przez działaczy opozycji demokratycznej były tłumione przez milicję.
W 1990 roku Sejm X kadencji w formie ustawy zadecydował o przywróceniu tego święta. Od tego momentu Polacy ponownie mogą swobodnie radować się tym świętem narodowym.
Józef Relidzyński, Radosny dzień. Dniu radości, dniu wesela, jak szeroki polski kraj, niechaj okrzyk w niebo strzela. Wiwat, wiwat, 3 maj. Naród z królem, król z narodem, odrodzenia ziścił sen. W upojeniu, cudnem, młodem, niech nam dzień rozbłyska ten. 3 maja, wielki Boże, dłonie bratnie złączmy wraz. Cóż się oprze, któż nas zmoże? Bóg nad nami, Polska w nas. Zorza świta, dzień się rodzi, po wolności sięgnij raj. W górę serca, starzy, młodzi, wiwat, wiwat, 3 maj!
Wiwat, wiwat, 3 maj!